Ach, zapowiada się kolejny piękny dzień w Heartlake City. Tylko jest jeden mały problem. Nie mam co robić. O, cześć, jak masz na imię? Wyglądasz na taką w moim wieku. O, fajnie, może wreszcie się z kimś zaprzyjaźnię. Nazywam się Stefani i mieszkam tu od urodzenia. O, ja jestem Emma i mieszkam tu od niedawna. Wczoraj się wprowadziłam. O, to fajnie, zaprzyjaźnimy się? Jasne, akurat musiałam opuścić moich przyjaciół. Mieszkają bardzo daleko stąd. Szkoda. Ale może też się z kimś zaprzyjaźnisz. Oprócz mnie. Dzięki, jesteś strasznie miła. O, co to za zbiegowisko? Mogę się z wami zaprzyjaźnić? Jasne. Jak masz na imię? Jestem Oliwia. Ja nazywam się Stefani. A ja Emma. O, wszędzie to są dziewczyny w moim wieku. Zaprzyjaźnimy się? Ja jestem Mia. O, chyba znalazłyśmy jakąś ekipę. Jestem Andrea. Okej, to może znowu się przedstawmy. Andrea, Emma, Oliwia, Mia, Stefani. Ale mamy ładne imiona. No. Zaprzyjaźnimy się? Tak, proszę, nie mam co robić. Dla mnie to super propozycja. Dla mnie też. Ja też tak chcę. I ja. No to zgoda? Tak. No to 3, 2, 1. Dziewczyny górą! Następnego dnia. Może przyjdę w to samo miejsce co wczoraj i będą te fajne dziewczyny. Muszę iść to zobaczyć. O, nikogo nie ma. Zapomniałam wziąć od nich numer telefonu. O, cześć Mia. Cześć Andrea, wiesz, gdzie jest reszta? Niestety nie, zapomniałam wziąć od nich numer telefonu. Mamy ten sam problem. O, cześć Oliwia. Cześć Stefani, wiesz, gdzie reszta? Tam są. A gdzie Emma? Cześć dziewczyny. <laughs> Chodźcie dziewczyny, może pójdziemy na jakąś ławkę w parku. Właśnie, Stefani, ty tu mieszkasz od urodzenia jako jedyna. Wiesz, gdzie są jakieś parki? Z ławkami. <laughs> Jasne, że wiem. Chodźmy. Jesteśmy na miejscu.
To jest ten park? Na to wygląda. Ale to jest tylko kawałek trawy. Co się z tym stało? No właśnie nie wiem. Wcześniej takie nie było. Może pójdziemy do Rady Miasta i zapytamy się, o co chodzi. Dobry pomysł. Stefani, a gdzie jest ta Rada Miasta? No w sumie daleko stąd. Może jutro tam pójdziemy. A, właśnie. Podacie mi swoje numery telefonu? No tak, wczoraj zapomniałyśmy. Okej, już podaję. To teraz ja. Uwaga, ja, zapisujcie. Mój jest prosty. Nie, no ja zawsze ostatnia. Macie mój. Wreszcie będziemy mogły się umówić. O której jutro się umawiamy? Ja mogę o 12:00. Musimy wcześniej, Rada Miasta jest do 12:00, a tam się idzie jeszcze z 3 godziny. Nie no, chciałam się wyspać. Trudno. Może być 8:00? Wolałabym 6:30. No okej, jeszcze wczesne wstawanie nikomu nie zaszkodziło. No okej. To do jutra. Pa! O, jak dzisiaj gorąco, jak dobrze, że się tak dobrze ubrałam. No, ja też się cieszę. Ładna bluzka, Emma. Dzięki, twoja też. O, cześć, Stefani. Cześć. Ale masz ładną bluzkę. Miałam ją też wczoraj i przedwczoraj. Serio? Tak. Aha, to masz ładną spódnicę. Dzięki. To idziemy? Tak. Ej, chyba jednak nie mogę iść, dziewczyny, wiecie? Ale musisz iść, przecież my nie wiemy, gdzie to jest. No właśnie, Stefani, Andrea ma rację. Co się stało? Zapomniałam wziąć ciasteczka. Są w piekarniku. No to lepiej szybko biegnij, bo jeszcze spalisz mieszkanie. Oliwia, to nie jest śmieszne. Okej, biegnę, pa! Pa, Stefani. To co my teraz zrobimy? Musimy coś wymyślić. Jakiś środek transportu. Żeby zdążyć? No tak, właśnie o to mi chodzi. Okej, to ja pójdę coś wymyślić. Nie, Andrea, nie idź, musimy coś razem ustalić. Ja mogę przynieść konia. Chyba koń ciebie. A, no tak, w sumie tak. Okej, dziewczyny, ale jak każdy z nas będzie jechać innym środkiem transportu, na przykład koniem, to wtedy będziemy się rozłączać. To bez sensu. No właśnie, Mia. Andrea ma rację.
Właśnie, Mia. Okej, ja tylko zaproponowałam. To macie jakiś inny pomysł? Ja mogę poprosić mamę albo tatę, żeby nas podwieźli autem. A mają auto? No nie wiem, czy można tak to nazwać. Cześć dziewczyny, poprzednie auto nam się zepsuło, więc zostało nam tylko to. A jeżdżenie czymś tym jest zgodne z przepisami? Nie wiem. Okej, no ale nie mamy nic innego. To ja zadzwonię do Stefanii, żeby już przyszła. Cześć dziewczyny. Cześć. Nie zdążymy już dzisiaj tam jechać. Jest już 11. Wiemy, dlatego wymyśliłyśmy to. Tadam! O, a co to? To jest zepsute auto moich rodziców. Można czymś takim jeździć? No właśnie nie wiadomo. Okej. A zmieścimy się tam? Spróbujemy. Taka jazda jest zgodna z przepisami? No nie wiem. Pewnie nie. Oby nas nie złapali. No. No, trzeba szybko tylko jechać. Stefani, prowadź. Już prawie jesteśmy. To dobrze, bo niewygodnie mi się stoi. Ups, nie w tą stronę. No, teraz dobrze. Okej, dziewczyny, wreszcie jesteśmy. Kto się pyta o park? Ja nie. Ja nie. Ja nie. Ja nie. No okej, jak zawsze ja muszę być. O co chodzi? Dzień dobry. Chciałam się zapytać, dlaczego zlikwidowano park? Jesteś pierwszą osobą, która o to pyta. Po prostu nie mamy pieniędzy. Co? Jak to? Co to za głupie pytanie? No nie mamy po prostu. To co z tym zrobimy? No nic, będziecie musiały same sobie zbudować park. Co? I co powiedziała? Że nie mają pieniędzy i będziemy musiały same sobie zbudować park. Co?